22 grudnia Comarch opublikował najnowszą wersję systemu Comarch ERP XL. Jest to wersja 2022.0, w której znajduje się szereg różnych zmian, dostosowań do przepisów, a także zmian w samym systemie pod względem logicznym, a także funkcjonalnością. Funkcjonalnością Pro dla użytkownika jest możliwość OCR-owania faktur zakupu, ale nie faktur zakupu kosztowych, które wpadają nam do rejestru VAT, natomiast faktur zakupu z indeksami towarowymi. I w tej funkcjonalności inżynierowie z Comarchu zaimplementowali następujące mechanizmy. Tworzenie karty kontrahenta w przypadku braku kontrahenta w naszej bazie. OCR-owanie dat z dokumentu. Kontrola duplikatów faktur, OCR-owanie kursu walut w przypadku faktur importowych lub w walucie obcej, do tegoż kontrahenta dodawanie rachunku bankowego w przypadku przelewu, a także detekcja terminu płatności. Dodatkowo, jeżeli na naszej fakturze, którą dostajemy od naszego dostawcy, wykazane są pozycje, których nie mamy w naszej bazie towarowej, takie indeksy zostaną założone. I ostatnia funkcjonalność w ramach OCR-owania to obsługa netto-brutto na podstawie różnicy w tabelce VAT. Mam tutaj taką testową fakturę. Jest to dokument od x-komu na zakup telefonu Realme, a także druga pozycja to usługa wysyłka przedpłata. Dokument został wystawiony 20 grudnia, termin płatności 45 dni i numer rachunku naszego dostawcy to ING z końcówką 7867. Łączna wartość brutto tego dokumentu to 579 zł, 23% VAT, zatem wartość VAT-u z tego dokumentu to 108,27. Wczytajmy sobie taki dokument z wykorzystaniem mechanizmu OCR. Na liście dokumentów ustawiamy się zakup, faktura zakupu i dodajemy taką fakturę. System Comarch ERP XL dokonuje analizy wskazanego przez nas dokumentu i widzimy, że w naszej bazie towarowej nie występował taki indeks jak usługa, wysyłka, przedpłata, więc została ona utworzona. Nie znajdował się taki indeks na telefon smartfon Realme, więc również został utworzony i do tego telefonu dopisana została jednostka domyślna jako sztuki. Sprawdźmy ten dokument po OCR-owaniu.
Dostawcą tejże dokumentu jest XCOM i widzimy usługę, telefon, łącznie 579, tak jak widniało to na pierwotnym dokumencie, przelew 45 dni, tak jak na naszym dokumencie. Przechodząc na zakładkę płatność, tak jak wspomniałem, do naszego XCOMu został dopisany numer rachunku, rachunek z banku ING z końcówką 7867, nagłówek 20 grudzień jako data wystawienia zakupu przyjęcia i dodatkowo kontrola od netto zgodnie z dekodowaną tabelką VAT-ową 579 zł brutto i 108,27 jako wartość naszego VAT-u.